Przypomnę, że sędzią głównym jest pan Eryk Gazda, zasłużony sędzia związkowy, sędzią starter pan Mirosław Kitowski. Brawa dla wszystkich sędziów. I na początek zapraszam pana Wojciecha Polaka z ramienia miasta, wiceburmistrza Andrychowa o oficjalne rozpoczęcie dzisiejszych zawodów.
Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza Andrychowa witam na terenie ziemi andrychowskiej, na terenie naszego basenu wszystkich zawodników, opiekunów, trenerów, sędziów, organizatorów i wszystkich, którzy tu przyszli dobrze się bawić. Życzę sukcesu, życzę tego, aby dzisiejsza zabawa wszystkim się podobała, życzę pogody i otwieram zawody pływackie.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszam do pierwszej konkurencji.
I jednocześnie zapraszamy do pierwszej konkurencji. Kobiety 50 metrów stylem dowolnym. Zapraszamy pierwsze zawodniczki tutaj właśnie do
Na miejsca. Na miejsca.